Witam Państwa bardzo serdecznie w Sanockim Domu Kultury na koncercie z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Szanowni Państwo, każda kolejna rocznica 11 listopada przypomina nam, jakim upragnionym celem dla Polaków była niepodległość i jakie znaczenie miało jej odzyskanie. Do tamtych lat, do bohaterstwa i odwagi walczących, do ofiar poległych będziemy zawsze wracać w myślach.
Będziemy powtarzać najpiękniejsze fragmenty powstałych wówczas wierszy, które tamtych walczących zagrzewały do walki, dodawały im sił, a nam dzisiaj dają refleksję nad minionym czasem, nad czasem naszych narodowych dziejów. Historycy wciąż toczą spór o przyczyny utraty niepodległości. Próbują wymierzyć, ile było w tym winy własnej Polaków, ile słabości, złej polityki, wręcz zdrady, a ile zaborczości i bezwzględności mocarstw sąsiedzkich. Bo oto stała się rzecz nieprawdopodobna. Państwo zajmujące w pierwszej połowie XVI wieku ponad 1 000 000 kilometrów kwadratowych terytorium i będące jedną z potęg europejskich, przestało istnieć. Podobny spór niemal od początku II Rzeczpospolitej toczy się o okoliczności powrotu Polski na mapy Europy. Legiony Piłsudskiego czy zabiegi polityczne Dmowskiego, siły wewnętrzne czy korzystne układy międzynarodowe. Jest pewne, że wszystko to miało znaczenie i trudno jest dokładnie wymierzyć wpływ każdego z tych czynników dla faktu odzyskania przez nasze państwo niepodległości. I o ile można zawsze spierać się o czynniki sprawcze i o skalę ich wpływu, nie da się zanegować faktu, że niepodległość wskrzesili sami Polacy, płacąc za nią najwyższą cenę. Cenę życia. Polacy nigdy nie porzucili marzeń o odzyskaniu niepodległości. Mimo trwającej ponad 100 lat niewoli, krwawo stłumionych powstaniach, represjach politycznych, zsyłek na Syberię, nasilającej się polityki rusyfikacji i germanizacji, Polaków nie opuściła nadzieja. Nie przestali walczyć, nie poddali się. Jedni walczyli w okopach, inni pisali pieśni i wiersze. Pamiętajmy i zachowajmy wdzięczność dla tych, którzy nie porzucili nadziei. Nadziei o niepodległej ojczyźnie. Dla tych, którzy z marzeń i słów komponowali wiersze, jak ten.
Wpatrz się i wsłuchaj. Oto Polska idzie. Żywcem w męczeńskiej pogrzebana trumnie. I z martwych wstaje, królewsko i dumnie, po bólach zbrodni i gwałtów w ohydzie. By jako ongi z wielkopańskim gestem zająć swe miejsce i powiedzieć: jestem. Szanowni Państwo, przez dzisiejszy koncert poprowadzi Państwa dwa zespoły z Sanockiego Domu Kultury. Zespół Tańca Ludowego SANOK rozpoczął dzisiejszy koncert. Ten zespół działa w Sanockim Domu Kultury ponad 30 lat. Teraz opiekę nad zespołem sprawuje pani Martyna Chryszko. W dzisiejszym koncercie w ich wykonaniu zobaczymy wszystkie tańce narodowe, które są w repertuarze zespołu. Tańców regionalnych dzisiaj nie będzie. Będziemy podziwiać urodę tańców narodowych. Drugim zespołem, który za chwilę pojawi się na scenie i pojawi się wielokrotnie, będzie zespół wokalny TAKT, który prowadzi pani Joanna Gosztyła. Zespół działa w Sanockim Domu Kultury dopiero od 2 lat. Gromadzi dzieci i młodzież. W dzisiejszym repertuarze, który zaprezentują na scenie, usłyszymy piosenki i pieśni patriotyczne. Szanowni Państwo, ja życzę Państwu pięknego spotkania z pieśnią i piosenką polską i w rytmie polskich tańców narodowych. Bądźmy radośni w tym koncercie, w tym dniu i w tej pamięci, wdzięcznej pamięci dla wszystkich, którym tak bardzo zależało na tym, by Polska niepodległa istniała. Wszystkiego dobrego dla Państwa.